Dziś najprostszy makijaż oka. Dlaczego najprostszy? Bo wykonany paluszkami. Jeżeli jesteś ciekawa, jak on powstał, bo jestem pewna, że dasz Ty radę, to koniecznie obejrzyj ten filmik. A jeżeli chciałabyś którykolwiek produkt, który tutaj dzisiaj zobaczysz, to koniecznie odezwij się do mnie. Pamiętaj, że możesz je wszystkie nabyć u mnie. Ściskam, dobrego odbioru. Makijaż wykonamy dwoma cieniami w płynie, konturówką wodoodporną brązową, no i oczywiście tuszem do rzęs. Wszystko zaczynam od jasnego cienia, który sobie nakładam tutaj do połowy oczka. O, w ten sposób i będę to sobie oczywiście rozsmarowywać palcem. To jest taki fajny, jaśniusieńki cień, który nam zrobi rozświetlenie okolicy oka. To jest też taka, taki cień, który może być w ogóle taką bazą naszą pod kolejne cienie. Jeżeli masz właśnie zasinienia, jeżeli masz ciemną okolicę wokół oczu, to to będzie dla Ciebie wspaniałe rozwiązanie. Ok. I teraz drugi cień, cień taki bardzo fajny brązik. Tutaj nakładaj go sobie, nie wychodząc za koniec Twojego oka. I oczywiście opadające powieki, musimy na to też nałożyć trochę cienia, czyli ja tutaj sobie na tą moją kosteczkę nakładam taką kapeczkę. I teraz znowu palec i bardzo ważna rzecz, stajemy na końcu oka i tutaj sobie to wszystko rozklepujemy do środka, do środka, do środeczka. To samo robimy tutaj z tą górą, czyli stajemy sobie na górze i o, klepiemy wszystko do środka, bo jak sobie zaczniemy wszystko klepać na zewnątrz, dziewczyny, no to nam wyjdzie bardzo smutne oko, a my w ogóle tego nie chcemy. O, i teraz tak, tutaj sobie łączymy te dwa cienie, żeby one, jeden przeszedł w drugi. Zobaczcie, oczko już prawie, oczko już prawie gotowe. Kapeczkę tego cienia na dolną powiekę i tym najmniejszym palcem polecam. Też go sobie niżej rozcieramy. Powiększymy sobie w ten sposób oko. I teraz tak, jeżeli lubisz bardzo jasny makijaż, no to oczywiście tuszujesz rzęsy i to jest bardzo fajny dzienny makijaż. Natomiast jeżeli lubisz mieć podkreśloną tą, yy, tą linię rzęs, to jak najbliżej linii rzęs tutaj sobie namalujemy kreseczkę, bardzo delikatnie. O! I szybciutko, bo to jest konturówka B, to jest konturówka wodoodporna, ale na silikonach lotnych, więc z nią trzeba szybko pracować. I to samo, dziewczyny, palcem ja ją po prostu sobie do góry rozchmurzam, żeby ona nie była taką krechą, tylko żeby tutaj coś fajnego się wydarzyło. Zostało wytuszowanie rzęs tuszem, który się nie odbija, nie osypuje, pięknie rozdziela każdą rzęsę. Efekt panor-, iście panoramiczny daje rzęs, każdą rzęsę wyczesuje, każdą rzęsę łapie. Niesamowitą oprawę oka robi, dziewczyny. I się nie osypuje, nie odbija. Oko pomalowane, rzęsy wytuszowane. Zobaczcie, jaka tylko, jaka jest różnica wielka między jednym okiem a drugim okiem. Jestem pewna, że każda z Was jest w stanie sobie poradzić właśnie z tym makijażem, makijażem palcami. Zobaczcie, jaka fajna głębia nam się tutaj dodała do tego oka. Naprawdę to jest intuicyjne i bardzo, bardzo proste. Tadam! I tak prezentuje się makijaż w całości. Dziewczyny, no powiedzcie same, no powiedzcie same, jakie to jest proste z tymi kosmetykami, z tymi cieniami. Jestem absolutnie pewna, że dasz radę, że powtórzysz ten makijaż. I to będzie być może początek Twojej przygody z makijażem.